Uwielbiam pana słuchać. A to fajnie, fajnie. Nigdy nie chciałem być monotematycznym germanistą, czy też y, produktem na sprzedaż, wrzucać tylko o niemieckim, nic o tym, co myślę, nic o tym, co robię w wolnym czasie. Y, Wolę być sobą, być autentycznym, y, nagrywać o tym, co myślę, o tym, co robię w wolnym czasie, przy tym wrzucać o niemieckim dla osób, którym rzeczywiście to pomaga, choćby dla jednego lajka. Y, Robię to, co lubię, nie oczekując od nikogo niczego. Y, A bycie takim germanistą, będąc sobą, idę drogą, którą chcę kontynuować. Nie idę drogą, na której czuję, że lepiej czułbym się, będąc martwym. Nie rozumiem takich ludzi, którzy wrzucają tylko o niemieckim, czy zbliżają się wybory prezydenckie, nie nagrają o tym, kogo popierają, dlaczego popierają. Yy, tylko niemiecki, niemiecki, nic więcej. Halo, halo, albo halusien się już wymyślają, co mogą, byle tylko zwrócić na siebie uwagę. Wystarczy się po prostu nie uzewnętrzniać. Pozdrawiam.